Podzielmy na początek y przez x. 40 przez 50. Skracamy, otrzymujemy 4 piąte, mnożymy przez 100%, żeby wynik zamienić na procent. My tak naprawdę tutaj przemnażamy przez jedynkę, bo zauważ, że 100% to jest inaczej 100 setnych. Czyli wartości tego wyniku nie zmieniamy, tylko zmieniamy postać na procent. Tutaj możemy skrócić przez 5. 4 razy 20 to 80. Następnie mamy x przez y, to się równa 50 przez 40. Tutaj skracamy do 5 czwartych i przemnażamy ten wynik przez 100%. Tutaj czwórkę, setkę przez 4. 5 razy 25 to jest 125%.